Wiadomości z Małopolski.
Już od trzydziestu czterech lat corocznie dwudziestego siódmego maja wypada Dzień Samorządu Terytorialnego. Tegoroczne małopolskie obchody tego święta tradycyjnie odbyły się w Starym Sączu, czyli mieście Świętej Kingi, patronki polskich samorządowców. Po uroczystej mszy świętej w diecezjalnym Centrum Pielgrzymowania imienia Jana Pawła drugiego odbyła się część oficjalna. Wzięli w niej udział członkowie samorządu województwa małopolskiego, parlamentarzyści oraz przedstawiciele samorządów terytorialnych.
Bardzo się cieszę, że samorząd województwa małopolskiego i wszystkie nasze samorządy tak świetnie się rozwijają. A ostatnie lata to był dobry czas dla samorządu. To był dobry czas tutaj dla Małopolski. Wszystkie te projekty, programy, które były realizowane, pomagały w różnych miejscach realizować ważne dla mieszkańców Małopolski inwestycje. To jest dobry czas dla Małopolski. I myślę, że warto, żeby był kontynuowany. Małopolska się rozwija, pięknieje. Widzimy to wszyscy i doceniamy. I oczywiście jest to zasługa mieszkańców, ale cóż by można było zdziałać, gdyby nie samorządowcy właśnie z doświadczeniem, z energią. Ci samorządowcy, którzy na co dzień dbają o to, żeby właśnie nasza Małopolska się rozwijała.
Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie na obchody Małopolskiego Dnia Samorządu Terytorialnego. Życzę wszystkim osobom związanym z samorządem w naszym regionie, aby nasza praca przynosiła jak najlepsze owoce, wpływając oczywiście pozytywnie na rozwój małopolskich gmin, powiatów, a co za tym idzie całego naszego województwa, a nade wszystko wpływając pozytywnie na życie Małopolan, bo przecież Małopolanom wszyscy w swojej pracy służymy. To jest służba, która powinna kierować się w mojej ocenie jedną najważniejszą zasadą, że można robić wielkie zmiany, można stawiać sobie wielkie cele do osiągnięcia, ale to wszystko jest możliwe tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy to wszystko robić z ludźmi, a nie po ludziach. Ja staram się od początku swojej działalności tą zasadą kierować.
Marszałek Witold Kozłowski w trakcie swojego wystąpienia odczytał list, który prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda skierował do przedstawicieli małopolskich samorządów terytorialnych.
Z okazji dzisiejszego Małopolskiego Dnia Samorządu Terytorialnego chcę wyrazić Państwu wdzięczność za służbę publiczną pełnioną na rzecz współmieszkańców regionu.
Wspólnoty samorządowe, ich rozwój i potencjał istotnie wpływają na kształt Rzeczypospolitej. Dziękuję Państwu za wysiłki podejmowane dla reprezentowanych przez Państwa wspólnot. Proszę jednocześnie przyjąć serdeczne życzenia. Niech czynione przez Państwa każdego dnia dobro i starania o poprawę jakości życia współmieszkańców będą źródłem satysfakcji oraz inspiracji do kolejnych pożytecznych działań.
Obchody Małopolskiego Dnia Samorządu Terytorialnego zostały uświetnione występem artystycznym zespołu Trebunie Tutki.